W PKO Banku Polskim testujemy aplikację dla dzieci.
Dzięki niej możesz uczyć się oszczędzać. O, a tu sprawdzisz stan konta.
No, kocie, gdybym ja sobie w twoim wieku tak radziła z hajsem.
Dzięki. A jak się nazywa ta apka? PKO Junior? Dla córki pytam.
Dzieci uczą się szybciej, niż nam się wydaje. Załóż dziecku konto z aplikacją PKO Junior, żeby uczyło się, jak radzić sobie z pieniędzmi i jak oszczędzać. PKO, twój bank polski.
Ser, chusteczki, owoce, warzywa, coś na obiad i coś na kolację. Przekąski, baterie, pieluszki, a i za pół godziny będzie mamusia.
Na luziku.
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. Wszystko znajduję, prosto kupuję.
Bo jak wszystko w jednym miejscu i w niskiej cenie, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Tata zamiast ze stresem walczy z ekspresem. Hokus pokus i wyczaruje mu uśmiech. Na szczęście teraz codziennie bierze Magne B6 Forte, lek o wielkiej mocy, który pomaga zamienić zestresowanego tatę w uśmiechniętego.
To nie magia, to Magne B6 Forte z najwyższą dawką magnezu.
Redukuje stres, potwierdzone przez naukę i tatę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dzień dobry, jest dzisiaj 1 września, a to jest SG o poranku. Witam Państwa, Mateusz Murza. Mamy nadzieję, że nowa oprawa SGTV się Państwu podoba. Przed nami dzisiaj dużo tematów i do 7:30 pasmo poranne jest tylko w SGTV, ponieważ w Info trwa program specjalny, więc dzisiaj serwisy ze studia zastępczego, do którego się teraz przenosimy, ponieważ Stefan Stańczyk ma dla nas dużo ciekawych informacji. Zapraszam.
Dzień dobry, zapraszam na serwis. Dzisiaj mija 86. rocznica wybuchu II wojny światowej. Transmisja obchodów i rozmowy na ten temat w SGTV Info do 7:30. Trzech nastolatków nie żyje. Jechali 130 km na godzinę. Auto w płomieniach. Prokuratura poinformowała, że ofiarami tragicznego wypadku w Sierczy pod Krakowem są trzej chłopcy w wieku 17 i 16 lat. Bezpośrednio po pożarze samochodu donoszono o braku możliwości identyfikacji płci oraz wieku ofiar. Polska gotowa do wsparcia Belgii. Minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski składa deklarację w sprawie 200 miliardów euro. Polska zadeklarowała gotowość do wsparcia Belgii w przypadku rosyjskich pozwów dotyczących zamrożonych aktywów. To odpowiedź na sankcje Unii Europejskiej wobec Rosji za inwazję na Ukrainę. Zapraszam na kolejny serwis o 6:30.
Kolejny serwis o 6:30, a my przechodzimy do prognozy pogody w całej Polsce. Dzisiaj powyżej 20 stopni, słonecznie, lecz w Łodzi możliwe deszcze, a w Zakopanem nawet burze. Najcieplej na Podkarpaciu, tam 29 stopni, a najzimniej na Pomorzu, tam 23. A my przechodzimy do Perełki, czyli nowego serialu w SGTV, Detektywi. Dzisiaj o 17:00 nowość, a o tym teraz więcej w materiale.
1 września na antenie SGTV ukaże się nowy serial własnej produkcji inspirowany produkcją z TVN-u, czyli Detektywi. Pytamy reżysera, skąd na to pomysł.
Wymyśliliśmy razem z prezesem SGTV serial, który był inspirowany produkcją z komercyjnej stacji telewizyjnej.
Pytamy o główne role asystenta reżysera, czyli prezesa Serka Bożydarskiego.
Charakter i nazwiska ról głównie wymyślam ja i będę występował jako Maciej Chrust, a reżyser jako Szczepan Miklasiński. W serialu będzie się działo dużo niespodziewanych akcji, więc proszę włączyć SGTV, poniedziałek, 17.
Krzesław Świder, SGTV.
Zapraszamy do oglądania, a my wracamy po reklamach.